Cześć, witajcie, z tej strony Julek, witam was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj ulepszymy sobie moją drugą postać na dziewiątą rangę, moc, przepraszam, nie rangę, będzie to Rosa. No i powiecie, jak ja to ulepszę, skoro mam 364 punktów, a no dziś do sklepu mi oto 100 punktów za 372 końcy. No więc to sobie mogę kupić generalnie, no i mam 550. No i mam 5 skrzynek i może trafię Star Power któryś. Nie wiem, chyba wolę ten, że jak jestem w krzakach, dostaję 200 HP. Ale no, tamten drugi też byłby spoko. 6 do Daryla, 15 do Jessie, 1 ticket. 18 końców, 10 do Karla, 25 do Broka. 30 końców, 4 do Nity, 6 do Jessie. 17 końców, 5 do Shelly, 10 do Piper. I ostatnia skrzynka, czyli Big Box, 41 końców, 11 do Daryla, 12 do Rico i nic. No niestety nic nie ma. Ale spokojnie, w ogóle zobacz sobie. Nitę już mogę ulepszyć na 8. Znaczy, no, na 8 i bym miał na nim 80, 316 na 340. I ten Star Power jest fajny, mi się podoba. Więc nie wiem. Star Power Nity, Niedźwiedzia, regeneracja jest nawet spoko, ten jest useless na moje. Chyba że na Haste'a, to ten spoko mi się wydaje. No i co, zagramy sobie. Zagram sobie solo Shelly. Próbowałem nią nagrać odcinek, już miałem 496 pucharków, ale spadłem. Niestety, bo miałem lagi, potem zagrałem jedną zadymę, to mnie wywaliło z meczu, bo telefon mi się rozładował, bo nie wiem jakim cudem 15% baterii rozładował mi się w 3-4 minuty. Tutaj generalnie zaraz będę leżeć. Znając życie. Dobra, jednak udało się uciec. Więc... O nie. No nie wiem, jak dzisiaj rano szło mi nią kozak, tak teraz to ciągle tylko tracę. Nie wiem czemu to tak jest, ale tak jest. No. No to. Biorę Dynamike'a i zagram duo. No to jest milion murków. Nieraz mnie tu załatwił, więc...
Halo, koleś, co on odwala? No i super. Generalnie trafiłem albo na pułapka, albo na gościa z lagami. I w takiej sytuacji, no to niedużo mogłem zrobić. Ale mam ulta. Ult Dynamike'a jest generalnie potężny. To Hyper się... Czemu mi nie działa? Matko, ale... Zlagowany syf. Dostał z mojego ulta, ale ja dostałem z jego i on mnie generalnie zone-shotował. Co zrobisz? Nie wiem, to są goście, z którymi ja gram, to jest w ogóle jakiś półgłówek. Co? Nie wiem, co on robi generalnie. No i jeszcze laga dostałem totalnego, nie wiem czemu, ale okej. Nie wiem też czemu ten gościu podchodzi. Dobrze, że Tara no nie była najmądrzejsza i sobie poszła, kiedy miała 10 power cube'ów. I grała na tego Poco, który jest ze mną w teamie, on miał 0 power cube'ów. O nie. Czemu ja... Po co ja rozwaliłem ten murek? To jest pytanie. No rzucenie tamtego ulta nie było najmądrzejsze. Z tym gościem to nie chcę grać, bo nie. Nic nie robi. No nie wiem, no spróbowałbym tą Shelly, ale coś czuję, że tylko znowu stracę. Nie wiem. Nie wiem, kogo wziąć. No ta mapka jest taka nijaka. Nie wiem, co tu w sumie. O, to zobaczmy sobie, na kim mam najbliżej kolejnej rangi. Dobra. Dobra, zagram tym Dynamike'em wtedy. No żałuję, brakowało mi 4 pucharków na Shelly do 20 rangi, teraz mi brakuje prawie 30.
Co oni robią? Ten jeden awczył. Ten drugi jakiś też nawalony czy co? O matko, i zeszło mi no. Dobra. Udało się ich pokonać. Więc spoko, poczekam na niego. I lecimy. I znowu mam lagi. Juhu. Ale jak nie nagrywam, to nie mam lagów. Ale jak nagrywam, to ciągle mam lagi, nie? Dobra, ten leży. Dobra, niech on se pójdzie po tamtego. No, nie poszedł po tego Power Cube. Co ciekawe. Wow. Dobra. To jest winek. To mi się podoba. Dobra, zagram jeszcze raz. 8 minut. On nie chciał grać. No, niestety. I tutaj gramy z Barawlem 75. Cóż za nick zacny. Ja bym ich chętnie zaatakował. Ja bym chętnie. Tego nie skomentuję. Dobra, no dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No na Shelly generalnie 24 na minus jestem tamtego momentu, w co dalej nie wierzę. No i co? Trzymajcie się, cześć!